Cześć. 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 Kuleczka. Cześć, kuleczko. Jaki ma garbik, patrzcie, jaki ma garbik. O, idzie kotuszka. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Szybko chodź. Szybciutko chodź. No chodź. Uważaj, bo samochód jedzie. O, a kuleczka już się tutaj wkomponowała. Hmm, patrzcie. Jaka kuleczuszka piękna. No. O, woła nas, kochaniutka. Woła nas kotuszka. No już idę do ciebie. Patrzcie, jaka kotuszka piękna, jak nas woła. No, no, tak nas wołasz. Pamiętasz nas? Chodź, damy ci jedze- jedzonko ci damy, co? Chodź, chodź. Chodź, kochaniutka, przecież my się znamy, no. Cześć, kochanie. Ale ma piękną tą kotkę. Ale ona jest piękna. Ojejuś. Damy jej wody i jedzonko. Tak. Tak, kochanie. Tak, kochanie. Co? Jedzonko by chciała i tak mnie wołają. No, kuleczka, widzisz, jak ona płacze? Chodź, chodź, jedzonko dostaniesz. Chciałem je poznać ze sobą. Patrzcie. Kuleczka ogólnie by była miła. Ale patrzcie na nią. Kuleczka. Kuleczka. Patrzcie. Patrzcie. No misiuńka grzeczna, przed chwilą syczała na kuleczkę. Taka malutka, a tak syczała groźnie. Kuleczka. I teraz tak. Mam tu jedzenie. Kuleczka. Kuleczka na nie czeka. Ale tam czeka jeszcze jedna kotuszka. Ja teraz nie wiem, co mam zrobić. Co, kuleczka? Jak to teraz zrobić? Oj. I tam jest druga kot- kotuszka. No ja wiem, że ty byś chciała. Zostaw to kotuszce, bo ty przecież jesteś najedzony. Kuleczka, musisz być grzeczna, musisz być jako starsza koleżanka, musisz ustąpić tutaj. Proszę się i nie bijcie się. Ona będzie jadła pierwsza.